Śląsk notuje doskonałą serię trzech kolejnych wygranych w Ekstraklasie. Forma zespołu z początkiem roku jest bardzo wysoka. Wrocławianie uwierzyli też w swoje możliwości i umiejętności.
Jesteśmy o wiele lepszą drużyną, niż byliśmy na początku. Gramy lepszy defense, bardziej się rozumiemy na boisku, tu, co daje większe efekty. Zaczęliśmy nową rundę z 3-0, wcześniejszą zaczęliśmy z 1-2, także myślę, że jedziemy do Gdyni na pewno po zwycięstwo.
Gdynianie reprezentują Polskę na europejskim froncie. To nieco odbija się na postawie w lidze. Asseco poniosło już w tym sezonie 6 porażek.
Asseco is very good team. It's not a secret. They are Euro Cup team.
Asseco to bardzo dobry zespół, który przecież gra w Eurocup i zbudowali zespół pod te rozgrywki.
They make a team for Euro Cup competition, which is the second competition in Europe.
To drugi rangą puchar w Europie, ale przegrali 6 meczów w lidze, przegrywają w domu, teraz będą chcieli coś udowodnić i nas po prostu po koszykarsku zabić.
But they are not unbeatable. They lost 6 games in the league, and they lost at home. And they prove to everybody that they are not playing 100%, that they can lose.
Wrocławianie pierwszy mecz z Asseco przegrali minimalnie. We znaki dał się przede wszystkim amerykański strzelec Josh Bostic, który zdobył aż 33 punkty. Nikt w Śląsku nie ma wątpliwości, że rywale posiadają bardzo mocny skład.
Są to bardzo utalentowani zawodnicy, mają bardzo dobrze zbudowany skład, mają świetnego, można powiedzieć, skorera Bostika, także na pewno będzie trzeba na to uważać.
Trener Śląska ma plan na niedzielne starcie. Opowiada o kilku elementach, które mogą zadecydować o ewentualnej wygranej.
Effort is one most important thing for us, is effort. If we stick to the game plan, respect the game plan, be focused and effort.
Musimy podjąć wysiłek i zagrać ze sporym zaangażowaniem. Musimy trzymać się planu na mecz, taktyki.
These things are winning the games because I think we have a good tactical preparation for the games.
Musimy być też skoncentrowani. Te argumenty dadzą zwycięstwo, ponieważ myślę, że mamy dobry plan taktyczny na to spotkanie.
I think that
Jeżeli moi zawodnicy tak grają, nie mamy raczej problemów.
my players are very focused, and when they play focused and stick to the game plan, we don't have problem.
A początek niedzielnego spotkania Ekstraklasy koszykarzy w Gdyni o 17:30.